Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w Darkest Dungeon. Dzisiaj śmigam sobie na Knieję, tym składem co ostatnio. No i tam jak tu jest na abominację taki mech. Ale no trzeba Knieję ruszyć w końcu, bo jest na tym zerowym poziomie. I dobra, tak, co my tu chcemy? Na pewno serum raz dwa. Bandaż, herbsy jeszcze, dwie łopaty, 12 jedzonka, z dwa klucze, tyk, woda święcona, 8 pochodni, minus tyknąć, ruszamy. Nie ma na co czekać, nie ma co przedłużać. Trzeba to zacząć czyścić, poblokować sobie wszędzie bossów i ich też zacząć robić. Się ciągnie i ciągnie. No a potem co? Potem już wyprawy na trzecich levelach. Wtedy się zacznie dopiero prawdziwa gra, bo te wyprawy, co teraz mamy, w sumie one są dosyć proste, tu raczej nie ma większych problemów.
Corruption has soaked the soil, sapping all good life from these groves. Let us burn out this evil.
Dopiero gdzieś tam te trzeciolevelowe wyprawy jak się zaczynają, to zaczyna się gra tak naprawdę. Dobra, jest effigy i jesteś głupia, bo to chyba jeżeli byśmy na tym użyli Holy Water, by nam dało randomowego, pozytywnego quirka. To było fajne. Bardzo fajne. No ale nie. Ktoś musiał dotknąć to łapami. Pochodnia i pierwsza walka. O dobra, no jakiś tu akolita, to spoko, spoko. Poradzimy z tym sobie, rzucaj od razu. Nie ma na co czekać. Dobra, no wrzucisz jakiś stres. A ty chcesz krwawienie w Jestera. Nawet ci się udało. Dobra, 1 na 3 rundy, to nie tak źle. No i on myślę, że dobijemy, więc nie będę jej stunować. Czy chcę bijać obrażenia? Chyba nie, prędzej tego bym zestunował. Bo tak, no bo Jester rzuci w kurtynę i powinien zabić. Powinien, mam nadzieję. Nie. Przeliczyłem się. Przeliczyłem się niestety. No i ona może tym co najwyżej. Dobra, traf tylko. Super.
Continue the onslaught. Destroy them all.
No Jester się nie postarał tym razem. I tu masz większą szansę na kryta, jak rzucisz sztyletem, to dawaj. No, nie tym razem. No spoko. O, kapłanka dobije szkielecika.
Their formation is broken. Maintain the Offensive.
No i ty łupaj w niego. Super, idealnie, w ogóle za 12, tyle ile miał. Bez żadnych problemów.
These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten.
Jedziemy dalej. Będzie bitwa w sali ze skarbem. A pochodnia i wbijamy. Co tu mamy? Wściekły zębacz, jakieś tutaj grzybolce. Dobra. Co ja chcę eliminować jako pierwsze? Ty jesteś szybki, masz dużą wartość uniku, po prostu jesteś irytujący. Tfu, kurczę, nie pamiętam, jak to było z chorobami u nich. Dobra, skaczmy w tamtego. No spróbuj się pozbyć tego psiora. No prawie. Masz szansę trafienia 80%. No dobra, ryzyk. Dobra, super.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
No to zaraz będziemy w tą artylerię tam uderzać. No 5 do 9, no więcej uderzysz. No dobra. Mniejsze obrażenia, powiedzmy.
Ringing ears, blurred vision.
Krytyk. I zaraza 1 na 5 rund, to nie tak źle.
The end approaches.
Co tu? Dobra, odporność razy 2. Dobra, nie jest źle, nie jest źle. Dobra, no ty próbuj.
Press this advantage.
Super.
Give them no quarter.
Rzucisz kurtynę, cofniesz potem do tyłu. No dawaj. Dawaj, bij w niego. I tu musisz rzucić tam sztyletem. I zabijasz nawet.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Tego się nie spodziewałem. No miała co prawda 4 do 8, ale stawiałem, że tam uderzy za mniej. Leczenie drużynowe? Czy jakieś ogłuszenie tutaj? Dawaj ogłuszenie. I aż tak bardzo nie potrzebujemy. Nie stoimy tak źle z hapekami. Dobra, no dawaj kurtynkę. Dobra, ile mu tam zostało? 1 HP. No to kapłanka nawet go dobije. Po zawodach. Jest skrzyneczka.
As victories mount, so too will resistance.
Otwieramy ręcznie. Weźmiemy stronę dziennika, spoko. Dopóki mamy miejsce, możemy ją mieć. Jest strasznie krótka ta mapa. I całkiem spoko w sumie jest układ.
Dobra, jest grave. I tu się używało łopaty. To polecimy z łopatą. Pamiątki, super. Na to chyba medical herbs leciały? Tak, dokładnie. Dobra, no 4 żarełka. O, to w sumie możemy to wykorzystać od razu. Te dwa, te spodnia. No, nie zdążyłem się zatrzymać.
Cruel machinations spring to life with a singular purpose.
Dobra, to Jester zostajesz, będziesz leczył stres. No głupio, głupio. Uhuhu. Uhu, od razu Jestera. No tak. No spoko, no kapłankę będziemy leczyć z chorób. No teraz już po prostu z dwóch najwyżej. Przed stres. Dobra, Jester no ma fajną wartość uniku, więc w ogóle git. 5 do 9, 5 do 9, 4 do 7. A, i ty nie masz breakthrough. Bo ci nie założyłem. Dobra. Mądry Polak po szkodzie czy coś. Healek czy dobijać? Jak tam? Nie, myślę, że możesz bić. Połowa. Dobijesz? Dobijesz. Dobra, jednego mniej. Jest Jester, no healuj ten stres. Dobra, no i nowa runda. No bij. Mógłby wejść jakiś kryt, bym nie pogardził. I dobra, są uniki. No dobij.
Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle.
Okej, super. Zostało tylko dwóch już. Dalej zdejmuj stres z niej. Troszeczkę go jeszcze ma. No uderzaj w tego tam na drugim miejscu. No siódemka tylko. Szkoda. No lecz, będziemy ją leczyć cały czas. I nie zejdzie ten stresik. Tutaj też w sumie. Pohealujmy coś. Dobra, dobij tego.
Ja mam turniczkę, no pokaż. Pokaż, że możesz, dokładnie.
Another abomination cleansed from our lands.
1000 golda, spoko. 20 stresu to możemy dać domyślne ustawienie. Jester rzuci jakąś kurtynę na starcie. Znowu psiarze. Dobra. Nogi tego. Unik. Tego. Super.
Back to the pit.
Za 11. Najwyższe możliwe obrażenia, jakie miałeś. To szanuję. Rzucaj. Piąteczka. No, kapłanka ma szansę zabić. Ale nie chciała. A szkoda. No, trójeczka. A krwawienie to tak dobrze, że nie choroba. Bo to krwawienie jakoś tam przeżyje. No, rzucaj. I ty zhealuj naszą Grave Robberkę. Ty zajmujesz stresik. Awanturniczka może zakończy walkę?
Begone, fiend!
Zakończy.
As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear.
Śmigamy. A pułapki nie ma żadnej po drodze. Jest skrzyneczka, dobra, coś trzeba wyrzucić. No to stronę z dziennika. I wbijamy. A i to jest w sumie ostatnia walka. Git. Dobra. No to tak, tam mamy dwa cele na pewno z tyłu do wyeliminowania. Dobra, i teraz?
A brilliant confluence of skill and purpose.
Dobra. Wow. Po prostu wow. Tu jeszcze unik. Gitara. Zestunuj. A jest uniczek. Możesz dobić. Dobra. Ten się nie ruszał, to pudło. No miał być stun. Dobra, rzucaj sztyletami. No ty redukuj ten stres. Do zera jak możemy.
A time to perform beyond One's limits.
Jedyneczka, jakieś tam krwawienie. To nam nie przeszkadza. Dobra, tego możesz spróbować dobić. No, piąteczka tylko. Próbuj, próbuj tam. Może ci się kiedyś uda. Nie się nie rusza, dobra, dobiję. No, stunik.
The way is lit, the path is clear.
Świetnie.
We require only the strength to follow it.
Dobra, no jest awanturniczka za 14 na koniec. Pokarała. Co my tu mamy za itemek?
Seize this momentum. Push on to the task's end.
Złe w sumie. Więc przy szybkości aż tak bardzo nie powinno boleć. To czego się pozbędziemy? Weźmy tego jadeitu się pozbądźmy. Przejdę jeszcze tam w sumie ten korytarz po prawej. 80, seteczka, dobra, to wiadomo, że ten. Łopata.
Packs laden with loot are often low on supplies.
Dobra, no akty na pewno chcemy. Aha, i tam dalej też jest ten grób. Dobra, to pozbądźmy się bandaży, weźmy to. I pochodnie są po piątce. No to naturalnie pochodnie. No i to łopata. Ostatnia.
Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
W ogóle wow, opłacało się. Dobra, jest portrecik i jest jadeit. Więc pozbądźmy się wody święconej. Pozbądźmy się tego serum i mamy miejsce. Dobra, no i kończymy.
Driving out corruption is an endless battle, but one that must be fought.
No i mamy wszystkie lokacje już przynajmniej raz odwiedzone. No, 9 koła. Sporo herbów. No nasza tutaj kapłanka prawie trzeci. Jedna wyprawa jeszcze będzie mieć. Pochodnia poniżej, no z tego raczej nie skorzystamy. Minus 10, o dobra, tego trzeba będzie się pozbyć u ciebie. Nie możesz medytować, ale masz gotyk, to spoko. Co prawda nie mamy okultysty żadnego póki co. O, i tu masz plus 20 do uzyskanego leczenia. To w ogóle świetnie. O, takich perków potrzebujemy.
Tak jak najbardziej lubimy.
A fresh irritant to some, a sanguine memory to me.
Dobra, sprawdźmy Diligence. 3 razy łamaczka tarczy, panie. Ty jesteś kleptomanią. No spoko. Kleptomanką. Pardon. Kleptomanią. Plus 2 szybkości, no ty, ale masz minus do max PZ. Ty nie. Ty raczej nie. Takie. 10. Ty masz też minusy do... Masz minus do punktów zdrowia. Ale... Te masz całkiem fajne. Ale mimo chyba wszystko jak już, to ta... Weźmiemy najwyżej. Cię ją wyrzuci kiedyś.
Shifting, swaying, she mesmerizes her prey before the final strike.
Jak się trafi ktoś lepszy. No ty masz chorobę, masz depresję i masz wściekliznę. To nie jest fajne. Znaczy to zależy w sumie. To zależy. No ja nie przepadam raczej za tym. Wolę mieć tą celność. Niż to więcej obrażeń. Tak. Dobra, ze stresu nikogo nie trzeba leczyć. Nawyków też nie. Znaczy nasza Grave Robberka ma na pewno nawyk. To wykrwawienie. W sumie ja bym ją dał do leczenia. Zdejmiemy z ciebie trinkety. Pójdziesz do skrzydła leczniczego i pozbędziemy się tego od razu. I po prostu na następną wyprawę wrzucimy tam kogoś innego. I tak. No sprawdźmy, co tu jest, bo w sumie tego nie sprawdzam nigdy, a powinienem. Dla abominacji. Plus 4 celność, minus 1 szybkość. To może nie. Co możemy ci? Aha, zwiększa liczbę dostępnych błyskotek i obniża koszt. No spoko. Na razie nie. Aha, i teraz, bo nie wiedziałem. Tak, czyli drugi poziom jest dopiero tam. Spoko. Czyli 2 punkciki to jest drugi poziom, czyli broń, mistrz i płatnerz jeszcze. No to potrzebne są akty. Potrzebne są akty. Na płatnerza. I na broń mistrza w sumie też. Dobra. Sprawdźmy sobie, gdzie możemy ruszyć w następnym odcinku. Ten krzykliwy prorok finish na tabaka. To jest plusy, jeżeli mamy klątwę. Szata maskująca. Wyprawa na trzeci poziom. Knurzy książę. O, to jest całkiem spoko.
O, kosteczki dla Arlekina. Fajne. No plus nawet bardzo fajne. Myślę, no po to ruszymy, chyba że tu będzie coś lepszego. No tu mamy trinketa, od którego mogliśmy kupić, ale i tak nie mam dalej abominacji, więc może nie. Przepaska dla zbrojmistrza, to może nie, no i tu jest trzeciopoziomowa. Pójdziemy sobie po te kosteczki. I jaką ekipą? Kogo tam wrzucimy? Z tyłu. Wiem? Moglibyśmy ciebie wrzucić. Ktoś drugi wbiła. Czy jakąś nową postać. No, muszkieterka brzmi fajnie. Brzmi całkiem spoko. Ale chyba pójdziesz ty. No, levelujmy te postacie. Jak już ma ten pierwszy, to żeby ten trzeci miał jak najszybciej, potem będziemy się tamtymi zajmować. I aha, no to masz tą naturalność, ale czy chcecie coś wrzucić? Głowę Dismasa. W ogóle komuś. No, ty byś miał masz solidne obrażenia z tym. Spróbujmy tak w sumie. 10% obrażeń do stresu. No ale mamy tego Arlekina, który nam redukuje ten stresik. I właśnie, czy on był poziom, no? Tak, dokładnie. Będziesz redukował jeszcze więcej stresu. To lubimy. Tobie nie, bo cię sprawdzałem, ty masz dalej pierwszy, a ty? Jak ty stoisz, ty jesteś ulepszona, dobra. Będzie tak. No tobie nie damy żadnych błyskotek. Masz tą naturalność. Daje ci spoko bonusy w ogóle mega. Dobra. To w następnym odcinku już sobie ruszymy po kości dla Arlekina. Tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Na razie.